Hej wszystkim! Na początku odcinka chciałem Wam podziękować za kolejną setkę subskrypcji. Na tą chwilę mamy osiemset. Serdecznie Wam dziękuję. Królicze Ranczo, batalia króliczego, batalion Króliczego Rancza znowu powiększył się o sto członków. Mamy już osiemset, jak mówiłem. Serdecznie dziękuję i zachęcam tych, co nie subskrybowali, aby zasubskrybować. Oczywiście nie nalegam, jak chcecie. I co? Odcinek zaczniemy sobie od yy, owieczek, owcy i barana, Bojki i Klary. Tam jest Bojka, Klara. Dzisiaj nie wypuściłem ich na pastwisko, ponieważ jest zimno, pada i mokro jest. Zaraz Wam pokażę. I one tutaj sobie siedzą. Dostały sianko przedtem, tam już prawie pusto mają. Śrutę z owsem. No i wodę tu mają. Lizawkę. I na razie sobie dzisiaj tu będą siedzieć. Naskubałem im trawy też. Tylko czekam, aż to trochę obcieknie, bo jest mokra. No i tak to by wyglądało. Pod koniec odcinka Wam również dodam taki urywek z tego, jak byłem w polu i wykopałem kreta. Właśnie taki spoiler. Jak mówiłem, najlepsza metoda na kreta motyka, ale to zobaczycie pod koniec. Więc oglądajcie do końca. I teraz przejdziemy do samiczki, która już przygotowuje się do wykotu. Natargała puchu, robi gniazdo pomału, więc zobaczymy, co tam u niej. Jest to właśnie ta biała samiczka. Siostrzeniec i bratanice nazwały ją Bunia. <laughs> Jak widzicie, puchu już nadarła, więc na następny odcinek już najprawdopodobniej zobaczycie, jak wyglądają jej młode. Nie zapeszając odpukać, aby się szczęśliwie ukociła. Widzicie, już natargała puchu, wciąż targa, więc będziemy czekać na jej wykot. Dobra, nie stresujemy jej. Jeszcze przejdziemy do tych maluchów. Cztero albo pięciodniowych, już nie pamiętam.
Tej samiczki. Ona zwie się Fusia. Fusia. A to jej maluchy. Sprawdzimy, czy wszystkie są. Grubiutkie, wykarmione. Jeden, dwa, trzy, cztery, o ten mniejszy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Czyżby jednego brakowało? Trzy, sześć, siedem, osiem. Czy tyle miała? Już nie pamiętam, ale osiem chyba miała. Jeszcze tam najwyżej sprawdzę. Nie, osiem. Ten najmniejszy tutaj. Ale widzę podjedzony też, to jest ok. U nich. Dobra, nie stresujemy samicy. Przygarniemy je tu, żeby im ciepło było. No i tak to by tu wyglądało. U Fusi. Fusia i Bunia. <laughs> No i tak to wygląda. Już wam pokazuję, jak pada. Wszędzie mokro. Bardzo dobrze, że pada. Wszystko obudzi się do życia. Już się bardziej zielono zrobiło. Drzewa już puszczają liście. Tam jest jabłonka, z której właśnie, którą przycinałem i z której yy, biorę patyczki dla królików. Tak to wygląda. Kogucik tam chodzi. I to by było chyba na tyle. Jak mówię, czekamy na wykot samicy. Już może nawet dziś na wieczór będzie wykocona. Tu zobaczcie, młoda kurka Rossy siedzi na gnieździe, a tu kurka czubatka. Tamta też coś tam kombinuje, leghorna. No i dobra, nie przedłużam. Taki filmik krótki. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Zapraszam jeszcze do oglądnięcia za chwilkę, za sekundę filmiku z pola, z wykopania kreta. I niech się darzy Wam. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Hej.
Hej, taki krótki odcinek wam zrobię. Krótki wstęp do odcinka wam zrobię. Akurat jestem na działkę, przyszedłem na działkę. Tam pasą się baranki. I przyszedłem sobie wysiać warzywa. Zaraz wam pokażę jakie. I tak przyszedłem sobie, jak wiecie, mówiłem wam, że mam kreta na działce. Jaki sposób jest najlepszy na tego kreta, czyli motyczka. Zwyczajna motyczka. I właśnie przyszedłem i patrzę, ryje kret. Tu jest świeża ziemia, gdzie on zaczął ryć, ryć. Stanąłem chwilę z motyką, przestał. Chwilę później znowu zaczął ryć. I ta czarna plama to jest właśnie kret. Wykopałem go. Tu ma łapkę, więc szkodnik pozbyty. Pozbyłem się szkodnika. Widzicie łapki jego, pyszczek. Pozbyłem się go właśnie w ten sposób z działki. Widzicie, gruby. Więc taka właśnie sytuacja. Jak mówiłem właśnie, najlepszy sposób na kreta motyka. Wystarczy na niego chwilę poczekać, zobaczyć, gdzie ryje, od której strony ziemia jest wypychana i tam kopnąć. Więc mamy go tutaj. I teraz wam pokażę, jakie nasiona przyszedłem wsiać. Na początek dynia Atlantic Giant, dynia olbrzymia. Tutaj mam cukinia Astra Polka. Tutaj dynia zwyczajna kabaczek i Patison Disco. Więc te nasionka sobie właśnie przyszedłem siać. I widziałem, że zaczął ryć, więc go wykopałem. Dobra, to tyle. Trzymajcie się. Niech się darzy.